Mikołaj Kopernik pochodzi z Torunia, polskiego grodu nad Wisłą. Przyszedł na świat 19 lutego 1473 roku właśnie w tym domu, przywróconym dziś swojej gotyckiej krasie z tamtych czasów. W osobie toruńskiego astronoma nie chcielibyśmy widzieć tylko pomnika naszej przeszłości i symbolu polskiego odrodzenia. Wartości, które reprezentował jako człowiek, uczony i obywatel swojego kraju, wydają nam się dziś i zawsze żywe, godne uznania i naśladowania. W Toruniu rozpoczęły się uroczystości 500-lecia urodzin Mikołaja Kopernika. Uczeni, twórcy, przedstawiciele rządu polskiego złożyli mu hołd. Artyści próbują współczesnymi środkami wyrazić wielkość idei, o które walczył, ogrom trudu, któremu usiłował sprostać, wymiar niepokoju, który go dręczył. Chcielibyśmy, żeby ślad owego twórczego niepokoju, chęć dociekania prawdy utrwalały się w myślach młodzieży. W Toruniu mamy jeden z młodszych uniwersytetów, zbudowany od podstaw po wojnie, już sławny pracą. Z okazji rocznicy swojego patrona Uniwersytet Mikołaja Kopernika otrzymał nowe gmachy, całe akademickie miasteczko. Szeroko rozwijana jest tu astronomia, jedna z nauk najstarszych, podstawowych. Kopernikowski przewrót w astronomii rozpoczął erę nowożytnych nauk ścisłych i za nimi erę techniki. Na sputnikach krąży dziś wokół Ziemi aparatura badawcza skonstruowana przez toruńskich radioastronomów.